Siemano widzowie, yy, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak ustawić yy, moda do robienia skryptów. Yy, więc wchodzimy sobie tutaj, przeglądaj mody, yy, player automa wyszukujemy, pobieramy sobie tutaj na jakąkolwiek wersję, no i wchodzimy do Minecrafta. Jak już jesteście w Minecrafcie, yy, chodź, idziecie sobie gdziekolwiek, na przykład yy, tutaj. I tak, yy, robicie sobie bindy, ustawiacie, tak żeby było wam to wygodniej nagrać. Bo będziecie mieli zapewne bindy yy, takie, wam przypiszę, yy, że będziecie mieli to pewnie gdzieś już ustawione. Więc robicie sobie bindy. Yy, I teraz tak, jak już zrobiliście bindy, odpalacie nagrywanie i nagrywacie sobie skrypta. A jak już nagraliście, yy, wyłączacie nagrywanie i teraz tak, to już jest nagrane yy, i zapisane, więc odpalamy sobie teraz yy, menu tego moda, yy, Start yy, Looped Replay i tutaj no już tak naprawdę yy, skrypcik działa. On będzie działał całą noc, jak sobie zostawicie kompa. Yy, no będzie on całą noc kopał, więc myślę, że naprawdę fajny mod, jak ktoś sobie szukał skryptu. Yy, więc no, to tyle, siemano.